Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Dzisiaj jestem na pasieczysku, aby dokonać szybkiej kontroli, jak wygląda w tej chwili sytuacja ze zbiorem nektaru lipowego. Lipy niedawno zaczęły kwitnąć, powoli kolejne drzewa zaczynają się rozkwitać. Mam nadzieję, że w tym roku te zbiory będą bardziej udane niż w tamtym, ponieważ w tamtym roku, jak dobrze pamiętamy, z lipą było tragicznie. W tym roku sytuacja wygląda nieco lepiej, ponieważ drzewa ładnie kwitną, pszczoły, z tego co wczoraj obserwowałem, jeżdżąc tutaj w okolicy, oblatują lipy. Na wylotkach pojawia się pyłek lipowy, więc jestem dobrej myśli. Zajrzymy do środka, zobaczymy, jak to wygląda. Myślę, że na razie będzie skromnie, ponieważ, tak jak mówię, dopiero te kwitnienie się rozpoczyna, ale zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek się pojawia. I myślę, że za kilka dni wszystko będzie jasne, tak? Czy ten rok, jeżeli chodzi o lipę, będzie udany, czy będzie jednak, tak jak to przeważnie bywa, przy tym trudnym pożytku negatywnie. Ale zobaczymy za kilka dni. W tej chwili, nie przedłużając już dłużej, zaglądam do środka, zobaczymy, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o pszczoły, są one w tej chwili w szczycie swojego rozwoju. Nie brałem dymu, więc musimy to zrobić ostrożnie, delikatnie, ponieważ nie mamy jak zgonić pszczół. Słuchajcie, coś powoli zaczyna się pojawiać. Oczywiście pszczoły dostały puste, suche nadstawki. Miód poprzedni został odwirowany i w tej chwili sytuacja wygląda w ten sposób. Na razie mamy dopiero coś tam zaczynają nosić. Zobaczymy jakąś inną ramkę, może w której będzie to widać lepiej. O, tutaj. Tutaj wygląda, słuchajcie, to lepiej. Rodzina bardzo fajnie nosi, jest silna. W tym roku przyniosła już sporo miodu, dlatego też wybrałem ją do pokazania na filmie, ponieważ jeżeli tutaj nic by nie było, to w innych rodzinach byłoby zdecydowanie gorzej. Tutaj już mamy trochę nakropu, tak to widać. W tym roku lipy są fajnie oblatywane, mam nadzieję, że coś z tego będzie. Dobrze, powoli złożymy, nie będziemy pszczół denerwować, nie będziemy destabilizować ich pracy. Zajrzymy sobie jeszcze do jakiejś rodzinki. Więc tutaj jest całkiem, całkiem, całkiem. Dobrze się zaczyna, a jak się skończy, zobaczymy. Z lipą przeważnie tak jest, że ona na początku napawa optymizmem, natomiast później często tak było w poprzednich latach, że przychodziły duże upały, kwiat szybko wysychał i tak naprawdę pszczoły po dosłownie 4 dniach zbiorów kończyły swoją przygodę z lipą, a ja kończyłem, że tak powiem, sezon pszczelarski. Może w tym roku będzie inaczej. Pszczoły jest bardzo dużo.
Co nie dziwi. Wcześniej było trochę więcej nadstawek, w tej chwili jest jedna nadstawka, ponieważ przeważnie ten zbiór, jeżeli chodzi o lipę, nie jest zbyt okazały, więc raczej nie ma sensu szaleć niepotrzebnie z nadstawkami, stawiać ich zbyt wiele. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Coś zaczyna się pojawiać, natomiast słuchajcie, widać, że jest tutaj domieszka trochę spadzi. Tak, widzimy domieszkę spadzi liściastej. Akurat warunki, jeżeli chodzi o bytowanie mszyc, są w tym roku jak najbardziej optymalne, więc pewnie ten miód lipowy będzie trochę ciemniejszy w tym roku, co oczywiście doda mu tylko jeszcze fajniejszej nutki, jeżeli chodzi o smak. Na razie nie ma się czym oczywiście chwalić. Nagrywam to po prostu, aby pokazać Wam, jak u mnie wygląda sytuacja. Tego czasu zbyt wiele ostatnio nie ma. Ciągły pośpiech. Tak przed tą lipą śpieszyliśmy się, aby zabrać miód, aby móc postawić kolejne nadstawki, aby tego nie mieszać. Inaczej oczywiście wszystko byłoby trzeba odwirować jako miód wielokwiatowy, a tak to ten smak na pewno w tej chwili tego miodu będzie inny niż tego miodu pozyskiwanego w pierwszej połowie czerwca, gdzie kwitły akacje. Może zajrzymy, słuchajcie, do jakiegoś odkładu, pokażę Wam, jak wyglądają w tej chwili odkłady, które wykonuję. Odkładówka sześcioramkowa, matka rozpoczęła już czerwienie, ładnie czerwi, poddana już tutaj jakiś czas temu, więc powinien być już czerw jak najbardziej zasklepiony po tej matce. Odkłady nie są jakieś potężne, ja dla siebie odkładów nie robię zbyt silnych, ponieważ one jak najbardziej zdążą dojść, a jeżeli by się okazało, że sezon się kończy, że pszczoły już swój rozwój spowalniają, wtedy jak najbardziej jestem w stanie z którejś z rodzin produkcyjnych dołożyć ramkę. Tak naprawdę one w tej chwili po zbiorze lipy będą miały dużo czerwiu, będą silne, natomiast te pszczoły już z punktu widzenia gospodarowania nie będą tak potrzebne, ponieważ ja swój sezon na lipie kończę. I wtedy taki czerw mogę wykorzystać właśnie do zasilania odkładów, jeżeli będzie taka oczywiście potrzeba. Spokojnie sobie tutaj zajrzymy, delikatnie zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Więc tak, ostatnia ramka jest to ramka z pokarmem. Stary pokarm, właśnie on jest wykorzystywany, słuchajcie, do tworzenia odkładów. Na wiosnę takie ramki są wyjmowane z rodzin, aby wstawić im susz, węzę, aby mogły się rozwijać. Natomiast stary pokarm jest wyciągany i zamiast karmić pszczoły odkłady syropem czy ciastem, taka forma jest, słuchajcie, według mnie najfajniejsza i w sumie najprostsza, tak, z punktu widzenia gdzieś tam gospodarowania. Tutaj mamy nakrop.
Więc pszczoły sobie noszą, zbierają. Oczywiście to zabezpieczenie w postaci pokarmu, który został poddany, mają. Kolejna ramka, podejrzewam, że już może jakiś czerw się pojawi. Tak, mamy, słuchajcie, jakiś czerw. Tutaj pewnie jakaś resztka została czerwiu trutowego, jeszcze wyciągnięta z innej rodziny, z której po prostu ten odkład był tworzony, ale w środku mamy już larwy. Na pewno po tej matce. Następna ramka, zasklepiony czerw. Pszczoły nie ma jakoś dużo, nie jest grubo. Też mamy środek dnia, więc dużo pszczół w tej chwili pracuje w terenie. I taki odkładzik spokojnie dojdzie, słuchajcie, do zimy. Mamy w tej chwili już prawie końcówkę czerwca, ale on spokojnie się umocni. A jeżeli będzie coś oczywiście potrzebne, tutaj dołożymy. Rameczka z jajeczkami, dużo jajeczek. Z tej strony również matka ładnie czerwi. Zobaczymy kolejną ramkę, może znajdziemy matkę. Chyba że już gdzieś minęliśmy, ale myślę, że jeszcze nie. Tutaj mamy jajeczka, młode larwy, matka chodzi, tak. Biały opalitek, może Wam pokażę z bliska. Więc tak jak widzimy, matka spaceruje po plastrze, ładna matka. A w środku mamy jajeczka, młode larwy. Zobaczymy ostatnią ramkę, już skoro przejrzeliśmy wszystkie. Oczywiście do odkładów tak naprawdę w tej chwili nie ma żadnego sensu zaglądać. Pokazuję Wam go po prostu w celach edukacyjnych, aby pokazać, jak w tej chwili wyglądają u mnie odkłady. Ramka z czerwiem, a tutaj wszędzie, słuchajcie, już mamy pierzgę, tak? Wszędzie komórki, które były puste, zostały przez pszczoły nabite i tak to wygląda w sposób prawidłowy. Tutaj to samo, tak? Jeszcze to jakaś miseczka, ale na pewno pusta. Tak, pusta. Jakaś stara została miseczka, więc nic groźnego. I powolutku, słuchajcie, delikatnie to sobie złożymy. W tej samej kolejności jak ramki stały, tak samo to składam. Pszczoły mają tu jakiś swój plan, układają sobie pokarm, pierzgę, czerwią w jakiś zaplanowany sposób, niech tak zostanie. Słuchajcie, już miałem kończyć ten film, kiedy zauważyłem przed ulami w trawie kupkę pszczół.
No i tak jak się spodziewałem, w tej kupce, słuchajcie, była matka pszczela, która była poddana do odkładu kilka dni temu. Do odkładu, gdzie ta matka powinna być, dzisiaj poddałem kolejną matkę. Została ona przyjęta. Chodzi już po plastrze. I tak, pytanie, co się wydarzyło? Prawdopodobnie, słuchajcie, matka musiała mieć wadliwe skrzydełko. Wylatując z odkładówki, nie była w stanie odbyć prawidłowo lotu weselnego i spadła po prostu w trawę. I teraz co z nią zrobić? Jeżeli się nie mylę i to jest właśnie wina skrzydełka, no to taka matka tak naprawdę dla nas nie ma wartości, ponieważ tak nie będzie w stanie się unasiennić. Jeżeli się nie unasienni, za jakiś czas zacznie czerwić wyłącznie na trutnie. I taka rodzina oczywiście nie będzie miała dla nas żadnej wartości użytkowej, dodatkowo jest skazana na zagładę. Więc prawdopodobnie ta matka zostanie wyeliminowana, natomiast muszę się jeszcze zastanowić, czy tutaj jakiś mógł być inny powód tego, że ona leży tutaj w trawie. Różne przypadki już miałem na swojej pasiece, gdzie właśnie znajdowałem matki w trawie. Kilka lat temu była taka sytuacja, że zajrzałem w środku dnia. W tej chwili staram się tego już nie robić, ale zajrzałem wtedy w środku dnia do rodziny, gdzie była poddana młoda matka. Przejrzałem ul, jeszcze wtedy jako trochę bardziej początkujący pszczelarz, no i matki nie znalazłem. Więc mając matki, akurat które do mnie przyszły, poddałem kolejną matkę, została ona przyjęta. Następnego dnia przyjeżdżam na pasieczysko, patrzę, a przed ulem właśnie kupka pszczół. Co się okazało? Matka, która była w tym ulu, wyleciała na lot godowy. Jak wróciła, nie została już wpuszczona do swojej rodziny, ponieważ już w rodzinie była kolejna nowa matka. Więc takie sytuacje czasami się zdarzają. Tutaj akurat do tej sytuacji mi to nie pasuje, ponieważ matka została poddana teraz, a ta, którą znalazłem, leżała tutaj w trawie przed ulem, więc to nie jest kwestia tego, że nie została wpuszczona. Zajrzymy sobie oczywiście tutaj do środka, aby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, bo może, słuchajcie, ja poddałem tutaj matkę, a została ona ścięta, tak? Ponieważ pszczoły czekały po prostu na swoją. Ale myślę, że nie. Pszczoły jeszcze się nie uspokoiły, ponieważ ta matka została tylko co poddana, ale prawdopodobnie znajdziemy ją chodzącą sobie już spokojnie na plastrze. Tutaj mamy właśnie młodą matkę, która została poddana bezpośrednio z ręki. Została oczywiście przyjęta, zaakceptowana. Tak też, słuchajcie, wyglądają odkłady, które w tej chwili wykonuję. Nie są one zbyt silne, natomiast po podjęciu czerwienia przez matkę zostanie tutaj dołożony czerw, aby on mógł się szybciej rozwinąć i w tej odkładówce sześcioramkowej będzie sobie spokojnie zimował. Zamykamy, zostawiamy w spokoju. Zajrzę tutaj za 10 dni i za 10 dni albo matka będzie sobie czerwiła, a jeżeli nie, to oczywiście pszczoły połączymy z odkładem, gdzie matka czerwi.
Tak wygląda, słuchajcie, odkład, który został utworzony już wcześniej. Naprawdę pięknie się rozwija. Nie miałem akurat pod ręką żadnego ula, aby po prostu rozszerzyć tą kubaturę dla matki, która naprawdę pięknie zaczerwiła wszystko na dole, więc dołożyłem jej kolejny korpusik i dzięki temu ona po prostu jest na dwóch odkładówkach sześcioramkowych. Położyłem kratę, aby jeszcze z uwagi na to, że ten odkład został utworzony wcześniej, fajnie pozalewał, przyniósł trochę nawet miodu i dzięki temu będę tutaj miał właśnie kilka ramek do odwirowania, a na dole matka dostała węzę, susz, więc to wszystko pszczoły pięknie odbudują, zagospodarują, rozwiną się i jeszcze może właśnie na zimę będę to przekładał do ula. Zobaczę. Nie wiem, czy eksperymentalnie zostawić to w taki sposób. Tutaj mamy oczywiście ramki dadanta i wtedy ta matka razem z rodziną będzie po prostu zimowała w takiej wieży, czy jednak zrobić to tradycyjnie, zazimować to normalnie na ulu. Jeszcze kilka uli zostało u mnie w domu, zawsze gdzieś tam trzeba mieć ten bufor, jakiś zapas i ewentualnie ta mateczka zostanie po prostu przełożona do normalnego ula i w następnym roku myślę, że będzie bardzo fajnie zbierała miód. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.